Moja przyjaciółka Maja miała trzynaście lat, kiedy zaczęła poświęcać własne życie, by ratować swoje młodsze siostry. Zuzia cierpiała na anemię aplastyczną, co oznaczało, że potrzebowała dodatkowej krwi, szpiku kostnego, a nawet organów. Zanim Maja skończyła szesnaście lat, oddała ponad pięćset jednostek krwi. Sześć razy wiercono jej w kościach, by pobrać szpik. Oddała nawet Zuzi nerkę i sześćdziesiąt procent swojej wątroby. W wieku osiemnastu lat ważyła zaledwie trzydzieści dziewięć kilogramów, biorąc dwadzieścia trzy tabletki dziennie, aby utrzymać funkcjonowanie pozostałych organów. Jej marzenie o macierzyństwie legło w gruzach. Jej układ odpornościowy był zniszczony, a kości łamały się przy najmniejszym uderzeniu. Ale Zuzia żyła, kwitła i cieszyła się nastoletnim życiem. Maja się poddała. Dwa lata później zdiagnozowano u niej chłoniaka. Lekarze stwierdzili, że prawdopodobnie spowodował to ekstremalny stres, któremu poddała swoje ciało. Mimo to Maja nie płakała ani się nie skarżyła. Prosiła tylko o jedną rzecz. Kiedy pacjenci onkologiczni kończą ostatnią terapię, dzwonią mosiężnym dzwonem w głównym holu. Trzy uderzenia, by powiedzieć przeżyłeś. Maja obserwowała dziesiątki ludzi dzwoniących ten dzwon. Ich rodziny płakały i wiwatowały. Chciała tego chociaż raz. Chciała być tą, która jest oklaskiwana za przetrwanie. Napisała es em es a na rodzinnym czacie grupowym. piętnastego czerwca pozwalają mi uderzyć w dzwon remisji. Znaczyłoby to dla mnie wszystko, gdybyście mogli tam być. Zuzia natychmiast odpowiedziała emotikonami serduszek. Cała rodzina obiecała, że będzie. Rankiem piętnastego czerwca Maja po raz pierwszy od dwóch lat zrobiła makijaż, a nawet ułożyła to, co zostało z jej włosów. Podczas ostatniego zabiegu pielęgniarki ciągle pytały, jak się czuje. Niesamowicie, moja rodzina przyjeżdża, powtarzała. Wszyscy przyjadą, żeby zobaczyć, jak dzwonię. O drugiej czterdzieści pięć Maja siedziała w holu, obserwując główne wejście, a jej ręce drżały z podniecenia. Ale o trzeciej po południu nikogo nie było. Koordynatorka dzwonu zapytała, czy jest gotowa. Jeszcze chwilkę, powiedziała Maja. Pewnie jeszcze parkują. O trzeciej pięć Maja wysłała es em es a do grupy. Hej, czekam przy dzwonie na was. Zuzia go odczytała, ale nie odpowiedziała. Maja zadzwoniła do niej i nic. Zadzwoniła do mamy i to samo, ale jej tata odebrał. Cześć skarbie, co słychać? Zuzia śmiała się w tle. Tato, jestem w szpitalu. Ceremonia dzwonu. Nastąpiła pauza. O rany, kochanie, to dzisiaj. Urządziliśmy Zuzi imprezę z okazji przyjęcia na studia. Dostała się na Uniwersytet Jagielloński. Pełne stypendium. Nogi Mai się ugięły. Usiadła ciężko na ławce w holu. Impreza Zuzi. Jej głos był cichy. Tak, to była niespodzianka. Chciała uczcić dostanie się na medycynę. Wiesz, idzie w twoje ślady, pomagać ludziom tak, jak ty jej pomogłaś. Wtedy Zuzia krzyknęła do telefonu. Czy to Maja? Powiedz jej, że będziemy świętować z nią później. Tato, szepnęła Maja. Jestem na ostatnim leczeniu raka, ceremonia dzwonu. Pisałam do wszystkich. Wszyscy powiedzieliście, że przyjdziecie. Och, kochanie, wiesz, jak słabo radzę sobie z es em esami. Słuchaj, uderz w dzwon i niech ktoś to nagra. Obejrzymy później. Rozłączył się. Hol był teraz pełen innych pacjentów i ich rodzin. Wszyscy patrzyli na tę dziewczynę w żółtej sukience siedzącą samotnie. Maja powoli wstała i podeszła do dzwonu. Miała uderzyć trzy razy, ale uderzyła tylko raz. Kilka osób niezręcznie zaklaskało i wtedy popłynęły łzy. Pani Aniela, główna pielęgniarka, która była z Mają na każdym kroku, podbiegła i przytuliła ją. Dałam jej wszystko, dałam jej swoje ciało, płakała Maja. Nie mogę mieć przez to dzieci. Dałam jej wszystko, a ona nie mogła dać mi dziesięciu minut. Następna niedziela była ich regularnym rodzinnym obiadem. Maja prawie nie poszła, ale nawyk jest trudny do przełamania. Weszła i wszyscy wciąż mówili o przyjęciu Zuzi na studia. Nikt nie wspomniał o dzwonie, nikt nie zapytał o jej ostatnie leczenie, nikt nawet nie pogratulował. W połowie obiadu mama spytała od niechcenia: och Maju, zrobiłaś tę swoją małą rzecz z dzwonem? Maja odłożyła widelec. Moją małą rzecz z dzwonem? Tak, w szpitalu. Tata powiedział, że dzwoniłaś podczas imprezy Zuzi w sprawie dzwonu. Masz na myśli dzwon, który oznacza, że pokonałam raka? Dzwon, którego nie widzieliście, jak dzwoniłam, wykrzyknęła Maja. Wtedy Zuzia wtrąciła się, jakby to było zabawne. O mój Boże, Maju, jesteś taka dramatyczna we wszystkim. To tylko dzwon. To nie tak, że jego uderzenie coś zmienia i tak pokonałaś raka. W pokoju zapadła cisza, a Maja rozejrzała się po stole, patrząc na rodziców, którzy już wrócili do jedzenia, i na Zuzię, która nagle była zajęta odpisywaniem na es em es-a.
Wiesz co? Powiedziała Maja. Jej głos był stanowczy i zimny. Masz rację, Zuziu, to tylko dzwon, tak jak twoje dostanie się na uczelnię to tylko list akceptacyjny, tylko kawałek papieru. Nic nie zmienia, prawda? Zuzia przewróciła oczami. Boże, dlaczego zawsze musisz wszystko kręcić wokół siebie? Rozumiemy. Oddałaś rzeczy. Miałaś raka, ale reszta z nas też ma swoje życie. Oddałam rzeczy. Maja wstała. Oddałam rzeczy. A może bym tak oddała twój list akceptacyjny do kominka? Ruszyła w stronę oprawionego listu. Krzesło taty zgrzytnęło o podłogę, gdy zerwał się i jego ręka owinęła się wokół mojego nadgarstka, zanim zdążyłam dosięgnąć ramy. Mama już stała na nogach, krzycząc, że znowu wszystko psuje i jestem samolubna jak zawsze. List akceptacyjny leżał za szkłem, podczas gdy uścisk taty zacieśniał się, a mój chudy nadgarstek zaczął boleć pod jego palcami. Zuzia nawet nie podniosła wzroku z nad telefonu, przewijając popularny portal społecznościowy, jakby nas tam w ogóle nie było. Szarpnęłam mocno rękę i tata puścił, ale stanął między mną a kominkiem z podniesionymi rękami, jakbym była jakimś dzikim zwierzęciem. Mój głos się załamał, gdy zaczęłam wymieniać wszystko, co dla niej poświęciłam, podczas gdy łzy spływały mi po twarzy. Pobrania krwi co dwa tygodnie, które sprawiały, że przez kolejne dni czułam się oszołomiona i słaba. Ekstrakcje szpiku kostnego, podczas których wiercono mi w biodrach, a ja zagryzałam ręcznik. Operacja nerki w wieku czternastu lat, po której dochodziłam do siebie przez sześć tygodni i opuściłam cały rok szkolny. Donacja wątroby, która prawie kosztowała mnie życie, gdy dostałam infekcji i spędziłam trzy miesiące w szpitalu. Mój zniszczony układ odpornościowy, co oznaczało, że nie mogłam chodzić na szkolne potańcówki, mecze siatkówki, a nawet do galerii handlowej. dwadzieścia trzy pigułki, które biorę każdego ranka, żeby utrzymać funkcjonowanie moich pozostałych organów. Fakt, że nigdy nie będę miała dzieci, ponieważ moje ciało jest zbyt zniszczone przez wszystkie te donacje. Zuzia w końcu podniosła wzrok i przewróciła oczami, jakbym dramatyzowała z powodu czegoś nieistotnego. Mama wciąż krzyczała, jaka jestem niewdzięczna, a tata stał tam, kręcąc głową, jakbym to ja była problemem. Przeszłam obok niego i ruszyłam do drzwi wejściowych, a mama szła za mną, krzycząc o lojalności rodzinnej. Drzwi trzasnęły za mną i pobiegłam do samochodu zaparkowanego na ulicy przed ich domem. Ręce trzęsły mi się tak bardzo, że dwa razy upuściłam kluczyki, zanim otworzyłam drzwi i wpadłam na fotel kierowcy. Siedziałam tam przez godzinę, cała drżąc, podczas gdy łzy moczyły mi koszulę, a katar spływał po twarzy. Mój telefon zawibrował, a na ekranie pojawiło się imię pani Anieli, pytając, jak minął rodzinny obiad, bo wiedziała, że jest niedziela. Odpisałam, że w końcu się postawiłam i nacisnęłam wyślij, zanim zdążyłam się rozmyślić. Telefon zadzwonił natychmiast, a głos pani Anieli był cichy i zmartwiony, gdy zamiast halo odpowiedziałam szlochem. Powiedziała mi, żebym natychmiast przyjechała do jej domu i pod żadnym pozorem nie wracała do siebie. Uruchomiłam samochód i pojechałam piętnaście minut do małego domu pani Anieli niedaleko szpitala, a ona cały czas była ze mną na linii. Już stała na ganku, kiedy podjechałam i podbiegłam do niej, zanim zdążyłam wyłączyć silnik. Jej ramiona objęły mnie, gdy kompletnie się rozpadłam i pomogła mi wejść do swojego salonu. Zrobiła mi herbatę rumiankową, a ja siedziałam na jej kanapie owinięta kocem, który pachniał lawendowym płynem do płukania tkanin. Opowiedziałam jej wszystko przez łzy o tym, jak zapomnieli o mojej ceremonii dzwonu na rzecz imprezy Zuzi. Jak nie mogli mi poświęcić dziesięciu minut po wszystkim, co oddałam, by utrzymać Zuzię przy życiu i zdrowiu. Pani Aniela usiadła obok mnie i głaskała mnie po plecach, gdy płakałam, czując się niewidzialna we własnej rodzinie. Podeszłam do drzwi, a on natychmiast zaczął przepraszać, mówiąc, że zawalił i chce zabrać mnie na lunch, żeby wszystko naprawić. Pani Aniela spojrzała na mnie w sposób, który mówił, że nie muszę iść, ale i tak chwyciłam kurtkę. Tata zawiózł nas do baru mlecznego, do którego chodziliśmy, gdy byłam mała, zanim wszystko się zmieniło. Usiedliśmy w buce przy oknie, on zamówił kawę, a ja wodę, bo mój żołądek niewiele więcej by zniósł. Maju, kochamy cię, zaczął. Po prostu daliśmy się ponieść ekscytacji Zuzi z powodu Krakowa. Wyjęłam telefon i przewinęłam do rodzinnego czatu grupowego sprzed dwóch tygodni. Spójrz, tato, powiedziałam, odwracając ekran w jego stronę. Były tam wszystkie wiadomości o mojej ceremonii dzwonu. Wszyscy obiecywali, że będą. Mama wysyłająca serduszka. Tata mówiący, że nie przegapi tego za nic w świecie. Wpatrywał się w ekran przez długi czas, a potem odsunął telefon. Kiedy wracasz do domu? Zapytał, całkowicie zmieniając temat. Potrzebuję przestrzeni, tato, powiedziałam mu. Muszę dowiedzieć się, kim jestem, bez bycia dawcą rodzinnym. Zapłacił za moją nietkniętą wodę i odwiózł mnie do pani Anieli w milczeniu. Tego popołudnia pani Aniela pomogła mi szukać ogłoszeń o mieszkania w internecie i znaleźliśmy małe studio niedaleko szpitala, które akceptowało płatności z renty. Następnego dnia poszliśmy je obejrzeć i chociaż było malutkie, Z łuszczącą się farbą i starymi sprzętami, miało okno, przez które wpadało poranne słońce. Podpisałam umowę najmu na miejscu, używając czeku z renty na kaucję. Pani Aniela wzięła wolne w pracy, żeby pomóc mi się przeprowadzić, podczas gdy mojej rodziny nie było w ciągu dnia. Spakowaliśmy moje nieliczne ubrania i potrzebne mi materiały medyczne do pudeł i przewieźliśmy je w dwóch kursach. Nie miałam wiele, ponieważ większość mojego życia spędziłam w szpitalach lub dochodząc do siebie w domu. Pani Aniela pomogła mi złożyć łóżko, które kupiła z drugiej ręki i zaopatrzyła małą kuchnię w łatwostrawne jedzenie. Tego wieczoru mój telefon zaczął dzwonić bez przerwy. Mama wróciła do domu i zastała mój pokój pusty, odchodziła od zmysłów. Jej wiadomości na poczcie głosowej stawały się coraz bardziej gniewne, nazywając mnie samolubną i mówiąc, że rozrywam rodzinę. W jednej wiadomości powiedziała nawet, że dzwoni na policję, aby zgłosić moje zaginięcie. Ale słyszałam w tle tatę przypominającego jej, że mam dwadzieścia lat i mogę mieszkać gdzie chcę. Wyłączyłam telefon i usiadłam na nowym łóżku w moim pustym mieszkaniu, czując się jednocześnie wolna i przerażona. W następnym tygodniu Janusz pomógł mi napisać list do mojej rodziny podczas naszej sesji. Spędziliśmy całą godzinę, dobierając odpowiednie słowa, wyjaśniając moje granice i to, czego od nich potrzebuję w przyszłości. Główną rzeczą była terapia rodzinna, jeśli chcieli mieć ze mną jakąkolwiek relację. Janusz wysłał go za mnie, ponieważ nie ufałam sobie, że go nie wyrzucę. Kilka dni później zobaczyłam w Domu Kultury ulotkę o grupie wsparcia dla osób, które przeżyły raka, prowadzonej przez kogoś o imieniu pani Ewa Majewska. Poszłam na następne spotkanie i usiadłam z tyłu, słuchając, jak ludzie dzielą się swoimi historiami. Kiedy pani Ewa zapytała, czy ktoś chciałby się przedstawić, podniosłam rękę i opowiedziałam im o ceremonii dzwonu. Kilka osób skinęło głową ze zrozumieniem, a jedna kobieta zaczęła płakać. Po spotkaniu pani Ewa podeszła i powiedziała, że cieszy się, że przyszłam i ma nadzieję, że będę wracać. Po raz pierwszy poczułam, że ludzie naprawdę rozumieją, przez co przeszłam. Zaczęłam chodzić co tydzień i powoli dzieliłam się coraz większą częścią mojej historii. Dwa tygodnie po zamieszkaniu sama obudziłam się na podłodze w łazience, nie pamiętając, jak się tam znalazłam. Mój telefon gdzieś dzwonił, ale nie mogłam go dosięgnąć. Wszystko bolało, a mój wzrok ciągle ciemniał. Udało mi się doczołgać do miejsca, gdzie telefon padł za toaletę, ale moje ręce trzęsły się zbyt mocno, by go odblokować. Dzwonił i dzwonił, aż w końcu przestał. Wtedy usłyszałam walenie w drzwi i głos pani Anieli wołający moje imię. Użyła zapasowego klucza, który jej dałam i znalazła mnie zwiniętą na podłodze w łazience, ledwo przytomną. Zadzwoniła pod sto dwanaście i trzymała mnie za rękę, czekając na karetkę. W szpitalu podłączyli mi kroplówkę, a lekarz z ostrego dyżuru, młody mężczyzna o imieniu Damian Borkowski, usiadł i wysłuchał, jak pani Aniela wyjaśniała całą moją historię medyczną. Zlecił serię badań i przyjął mnie na obserwację, mówiąc, że mój organizm wyłącza się z powodu niedożywienia i odwodnienia. Skontaktował mnie z dietetykiem specjalizującym się w pacjentach ze skomplikowanymi problemami trawiennymi po wielokrotnych donacjach organów. Następnego ranka obudziły mnie głosy w moim pokoju i zobaczyłam panią Ewę stojącą tam z trzema osobami z grupy wsparcia, trzymającymi pęk kartek z życzeniami i kwiaty. Słyszeli, że jestem w szpitalu i przyszli mnie odwiedzić, chociaż znaliśmy się tylko od kilku tygodni. Jedna kobieta przyniosła domową zupę, która, jak powiedziała, pomogła jej podczas chemioterapii, a inny mężczyzna przyniósł stos książek, które, jak sądził, mogą mi się spodobać. Zostali przez godzinę, po prostu rozmawiając i rozśmieszając mnie o przypadkowych rzeczach. I ciągle myślałam o tym, jak ci ludzie, których ledwo znałam, robili dla mnie więcej niż moja własna rodzina przez lata. Około południa usłyszałam głos mamy na korytarzu kłócącej się z kimś, a potem wpadła przez drzwi z tatą tuż za nią, domagając się odpowiedzi, dlaczego do nich nie zadzwoniłam. Wcisnęłam przycisk przywołania pielęgniarki i poprosiłam ich, żeby wyszli, ponieważ potrzebowałam odpoczynku i spokoju zgodnie z zaleceniem lekarza. Mama zaczęła krzyczeć, że jest moją matką i ma prawa, ale pojawił się Damian i powiedział im, że godziny odwiedzin są tylko dla wspierających gości i że jego zespół medyczny ma obawy co do wpływu stresu na mój powrót do zdrowia. Kiedy nie chcieli wyjść, przyszła ochrona i wyprowadziła ich, a mama wciąż krzyczała, jaka jestem niewdzięczna. Tej nocy sprawdziłam telefon i zobaczyłam, że Zuzia opublikowała na popularnym portalu społecznościowym wpis o tym, jaka jestem dramatyczna i nie pozwalam rodzinie odwiedzać mnie w szpitalu, chociaż bardzo się martwią. Komentarze pochodziły głównie od jej znajomych, którzy się z nią zgadzali. Dopóki ktoś, kto chodził z nami do liceum, nie skomentował, pytając, czy to ta sama siostra, która dała jej nerkę i część wątroby.
Więcej osób zaczęło komentować, pamiętając, że byłam chora przez całą szkołę z powodu donacji i nagle post Zuzi miał dziesiątki komentarzy wytykających jej egoizm. Skasowała go, ale zrzuty ekranu już krążyły, a pani Aniela pokazała mi jeden, na którym ktoś napisał cały akapit o tym, jak widział mnie mdlejącą na lekcji chemii dzień po donacji szpiku kostnego. Trzy dni później Damian popisał moje wypisanie ze szpitala z grubą teczką instrukcji, tym ścisłym planem żywieniowym i wizytami kontrolnymi dwa razy w tygodniu z zespołem medycznym. Pani Aniela wzięła wolne, żeby zawieźć mnie do domu i pomóc mi się urządzić ze wszystkimi nowymi lekami i specjalną żywnością, której potrzebowałam dla mojego uszkodzonego układu trawiennego. Została przez cały pierwszy dzień, upewniając się, że jem co dwie godziny, zgodnie z zaleceniem dietetyka i pomagając mi zorganizować wszystkie pigułki, które musiałam brać o różnych porach. W następnym tygodniu, podczas mojej sesji, Janusz zasugerował, żebym zaczęła pisać dziennik o tym, jak mogłoby wyglądać moje życie bez oczekiwań mojej rodziny ciążących na mnie. Spędziłam tej nocy godziny, wypełniając strony marzeniami, o których zapomniałam. Jak podróżowanie do miejsc, które widziałam tylko w telewizji w szpitalu, może branie kursów online, skoro nigdy nie skończyłam liceum z powodu wszystkich spraw medycznych i posiadanie przyjaciół, którzy widzieli we mnie całą osobę, a nie tylko zapasowe części dla Zuzi. Pisałam o chęci nauczenia się gry na gitarze, chodzenia na koncerty i jedzenia w restauracjach, bez martwienia się, czy Zuzia któregoś dnia będzie potrzebowała kolejnego organu. Dwa dni później tata wysłał mi e-maila z tematem Naprawmy to, mówiąc, że spróbują terapii rodzinnej, ale tylko jeśli najpierw wrócę do domu, żeby pokazać, że poważnie podchodzę do pracy nad tym. Odpisałam, że terapia musi być pierwsza, ponieważ mieszkanie w domu nie jest teraz bezpieczne dla mojego zdrowia psychicznego. Janusz już powiedział, że potrzebuje stabilności do powrotu do zdrowia. Tata odpisał, mówiąc, że jestem uparta, a mama płacze każdego dnia, ale nie odpowiedziałam, ponieważ miałam spotkanie z pracownikiem socjalnym w szpitalu, który pomagał mi ubiegać się o dodatkowe programy pomocowe. Wyciągnęła moje akta medyczne, żeby wypełnić wnioski, a jej twarz zbladła, gdy zobaczyła listę wszystkiego, co oddałam i jak młoda byłam, kiedy to się zaczęło. Ciągle pytała, czy rodzice mnie naciskali, a ja wyjaśniłam o chorobie Zuzi i jak po prostu stało się oczekiwane, że dam wszystko, czego potrzebowała. Pracownik socjalny zrobił kopię wszystkiego i powiedział, że nigdy nie widziała, żeby ktoś oddał tyle ze swojego ciała przed osiemnastym rokiem życia i że mogą istnieć programy specjalnie dla młodych dawców, chociaż musiałaby to zbadać. Na następnym spotkaniu grupy wsparcia pani Ewa zapytała, czy byłabym skłonna podzielić się moją historią ze wszystkimi, ponieważ uważała, że może to pomóc innym zrozumieć dynamikę rodzinną wokół choroby. Trzęsłam się, kiedy wstałam, ale zaczęłam mówić o dorastaniu jako zdrowa siostra i jak to oznaczało, że miałam dawać Zuzi wszystko, czego potrzebowała, by przeżyć. Kiedy doszłam do części o ceremonii dzwonu i mojej rodzinie wybierającej imprezę Zuzi zamiast tego, kilka osób zaczęło płakać, a jedna kobieta wstała i przytuliła mnie. Po spotkaniu podeszła starsza kobieta, przedstawiła się jako pani Karolina i powiedziała, że jej rodzina zrobiła coś podobnego, kiedy jej brat miał raka, a od niej oczekiwano, że będzie tą silną, która nigdy niczego nie potrzebuje. Dała mi swój numer i powiedziała, żebym dzwoniła, kiedy tylko będę potrzebowała porozmawiać z kimś, kto rozumie, jak to jest być niewidzialnym we własnej rodzinie. Następnego dnia mama w końcu zgodziła się na jedną sesję terapii rodzinnej, ale nalegała na przyprowadzenie własnej terapeutki, do której chodziła od lat. Janusz zgodził się na wspólną sesję, ale ostrzegł mnie przez telefon, że może to być bardziej próba kontrolowania narracji przez nią niż faktyczne robienie postępów i żebym się na to przygotowała. Sesja była zaplanowana na czwartek o drugiej, a ja przyszłam wcześniej, żeby najpierw porozmawiać z Januszem, ale mama i jej terapeutka już były w poczekalni, przeglądając razem notatki. Terapeutka mamy była starszą kobietą z siwymi włosami ciasno spiętymi i ciągle kiwała głową, gdy mama pokazywała jej papiery. Prawdopodobnie listy wszystkich moich rzekomych problemów. Janusz wyszedł, a jego twarz stężała, gdy zobaczył je skulone razem, ale pozostał profesjonalny i zaprosił wszystkich do swojego gabinetu. Pokój wydawał się mniejszy z pięcioma osobami, a mama natychmiast zajęła krzesło najbliżej swojej terapeutki, podczas gdy tata usiadł na kanapie, wyglądając na nieswojego. Terapeutka mamy zaczęła mówić, zanim Janusz zdążył się nawet przedstawić, opowiadając o tym, jak mama była straumatyzowana chorobą Zuzi i jak niektóre dzieci nie rozumieją stresu, przez jaki przechodzą rodzice. Ciągle używała zwrotów takich jak zachowanie szukające uwagi i niezdolność do zobaczenia szerszego obrazu, patrząc prosto na mnie. Janusz próbował przekierować rozmowę, wyciągając faktyczną dokumentację medyczną dotyczącą moich donacji i fizycznego żniwa, jakie zebrały. Ale terapeutka mamy machnęła na to ręką, mówiąc, fizyczne poświęcenie nie oznacza, że nie dochodzi do manipulacji emocjonalnej. Mama kiwała głową i dodawała komentarze o tym, jak zawsze byłam dramatyczna, nawet jako dziecko, i jak byłam zazdrosna o to, że Zuzia dostała się do Krakowa. Zaczęłam się trząść, a Janusz to zauważył, pytając, czy możemy skupić się na pominiętej ceremonii dzwonu, skoro to był obecny problem. Ale terapeutka mamy powiedziała, że to tylko jeden incydent rozdmuchany do nieproporcjonalnych rozmiarów. Użyła nawet słowa performatywne, stąd aby opisać moją prośbę o świętowanie zakończenia leczenia raka. Wtedy Janusz wstał i bardzo spokojnie, ale stanowczo powiedział, musimy trzymać się udokumentowanych faktów, a nie interpretacji. I zaczął wymieniać każdą donację, którą zrobiłam, z datami i skutkami medycznymi. Terapeutka mamy próbowała przerwać, ale Janusz kontynuował, wyjaśniając, jak trzynastolatka nie może prawnie wyrazić zgody na taki poziom donacji medycznej i pytając, dlaczego moi rodzice nigdy nie zapewnili mi wsparcia psychologicznego w tamtych latach. Twarz mamy poczerwieniała, a ona wstała, mówiąc, że nie przyszła tu, żeby być atakowana i że Janusz jest wyraźnie stronniczy, ponieważ nastawiłam go przeciwko rodzinie. Jej terapeutka też wstała, mówiąc, że to nie jest produktywne środowisko i powinny kontynuować podróż uzdrawiania mamy gdzie indziej. Wyszły razem, zostawiając mnie drżącą na kanapie, podczas gdy tata po prostu siedział, wpatrując się w swoje ręce. Janusz dał im minutę, żeby dotarły do windy, potem usiadł z powrotem i zapytał tatę, czy chce kontynuować. Tata skinął głową powoli i przeniósł się na krzesło, które opuściła mama. Sięgnął do kieszeni marynarki i wyciągnął złożony czek. Jego ręce drżały lekko, gdy wygładzał go na kolanie. Powiedział, że myślał o wszystkim od naszego lunchu i obliczył, ile muszą wynosić moje rachunki medyczne i chciał pomóc. Czek był na sto tysięcy złotych. Wpatrywałam się w niego, ponieważ to było więcej pieniędzy niż kiedykolwiek widziałam, ale także dlatego, że czułam się dziwnie, jakby próbował wykupić się z poczucia winy. Janusz zapytał tatę, co ma nadzieję osiągnąć za pomocą tych pieniędzy, a tata powiedział, że wie, że to nie naprawi przeszłości, ale może pomoże mojej przyszłości. Wzięłam czek, bo szczerze mówiąc, potrzebowałam go przy wszystkich piętrzących się rachunkach, ale powiedziałam tacie, że pieniądze nie naprawią tego, co zostało między nami zepsute. Skinął głową i powiedział, że rozumie, ale chce dalej próbować. Może indywidualna terapia z Januszem, jeśli się zgodzę. A Janusz powiedział, że może polecić kogoś innego dla taty, ponieważ leczenie wielu członków rodziny osobno może być skomplikowane. Ale tata powiedział, że ufa Januszowi po tym, jak zobaczył, jak poradził sobie z terapeutką mamy. Umówiliśmy tatę na następny tydzień, a on przytulił mnie przed wyjściem. Prawdziwy uścisk, a nie szybkie poklepanie, które zwykle robił. Trzy noce później podgrzewałam zupę, gdy ktoś zaczął walić w drzwi mojego mieszkania. Przez wizjer zobaczyłam Zuzię, chwiejącą się i grzebiącą w telefonie. Kiedy otworzyłam drzwi, praktycznie wpadła do środka, cuchnąc alkoholem i płacząc o tym, jak wszyscy na orientacji na uczelni myślą, że jest okropna. Ciągle powtarzała, że ludzie udostępniają moją historię w internecie i nazywają ją samolubną i niewdzięczną. Zaprowadziłam ją na kanapę i poszłam zrobić kawę, podczas gdy ona narzekała, jakie to niesprawiedliwe, że ludzie oceniają ją za coś, co stało się, gdy była chora. Powiedziała, że nie prosiła o moje organy i to nie jej wina, że mama i tata kazali mi je oddać. Ekspres do kawy działał w nieskończoność, a Zuzia stawała się coraz głośniejsza, mówiąc, że zniszczyłam jej nowy start na studiach, opowiadając wszystkim nasze sprawy. Kiedy przyniosłam jej kawę, wylała ją, sięgając po telefon, żeby pokazać mi komentarze, które ludzie zostawiali. Kiedy sprzątałam rozlany płyn, zaczęła płakać jeszcze mocniej, mówiąc, że nie jest złą osobą i nie rozumie, dlaczego tak bardzo jej nienawidzę. Usiadłam obok niej i powiedziałam, że jej nie nienawidzę, ale musi zrozumieć, co naprawdę się stało. Poszłam do sypialni i przyniosłam teczkę, w której trzymałam wszystkie moje akta medyczne i zdjęcia, które pani Aniela zrobiła podczas moich zabiegów. Twarz Zuzi zbladła, gdy patrzyła na zdjęcia mnie ważącej trzydzieści trzy kilogramy, z rurkami wszędzie i siniakami pokrywającymi moje ramiona od wszystkich kroplówek. Przewracała strony, widząc zapisy ekstrakcji szpiku kostnego i notatki z operacji oddania nerki i resekcji wątroby. Jej ręce trzęsły się, gdy zobaczyła formularze wymieniające wszystkie komplikacje i trwałe uszkodzenia. Spojrzała na zdjęcie tuż po operacji wątroby, kiedy byłam opuchnięta, żółta i ledwo mogłam otworzyć oczy. Potem znalazła raport płodności mówiący, że nigdy nie będę mogła mieć dzieci z powodu traumy, jaką przeszło moje ciało. Zwymiotowała, ledwo docierając do łazienki, a ja przytrzymywałam jej włosy, gdy szlochała między odruchami. Kiedy w końcu przestała, pomogłam jej wrócić na kanapę, a ona zapytała, dlaczego to wszystko zrobiłam, skoro miało to zniszczyć moje ciało w ten sposób. Powiedziałam jej, że to dlatego, że ją kochałam i chciałam, żeby żyła. To proste. Zaczęła płakać znowu, ale inaczej, mówiąc, że boi się zostać lekarzem, bo nigdy nie będzie tak bezinteresowna jak ja i że wszyscy będą ją porównywać do tego, co zrobiłam. Powiedziałam jej, że nie musi być mną. Musi być sobą, ale musi też docenić to, co inni poświęcili i nigdy nie brać tego za pewnik. Zapytała, czy może zostać, a ja przygotowałam jej kanapę. Rozmawialiśmy do wschodu słońca o wszystkim, o czym nigdy wcześniej nie mówiliśmy. O tym, jak bardzo się bała podczas swojej choroby i jak winna się teraz czuje, widząc, ile mnie to kosztowało. Przyznała, że wmówiła sobie, że donacje to nic wielkiego, ponieważ zaakceptowanie prawdy oznaczałoby zaakceptowanie, że była częścią niszczenia mojego ciała. Powiedziałam jej, że była dzieckiem i to nie jej wina, ale teraz ma wybór, jak postępować dalej. Zasnęła na kanapie, a ja przykryłam ją kocem. Potem usiadłam w kuchni, obserwując wschód słońca i czując, że może coś w końcu się zmieniło. W następnym tygodniu Zuzia pojawiła się w domu naszych rodziców podczas niedzielnego obiadu i ogłosiła, że chce iść na prawdziwą terapię rodzinną, a nie na tę żartobliwą sesję z terapeutką mamy. Mama natychmiast zaczęła protestować, mówiąc, że nie potrzebują jakiegoś obcego, który będzie im mówił, jak być rodziną. Ale Zuzia jej przerwała. Powiedziała, że jeśli nie zgodzą się na prawdziwą terapię, odroczy studia na rok i powie wszystkim, że to dlatego, że jej rodzina jest zbyt dysfunkcyjna, by wspierać jej edukację. Twarz mamy zbladła, ponieważ przyjęcie Zuzi na studia było wszystkim, czym chwaliła się swoim przyjaciołom. Tata powiedział, że uważa, że terapia to dobry pomysł i że już indywidualnie spotyka się z Januszem. Mama wyglądała na zdradzoną, ale Zuzia wyciągnęła telefon i pokazała mamie już częściowo wypełniony formularz odroczenia studiów. Mama uległa, zgadzając się na jedną sesję z Januszem, chociaż wciąż mamrotała, że nie potrzebuje terapii. Janusz znalazł dla nas termin w ten piątek, a gabinet wydawał się inny, gdy byliśmy tam we czwórkę, próbując faktycznie pracować, a nie walczyć. Mama zaczęła swoją zwykłą przemowę o robieniu co w jej mocy, ale Janusz ją przekierował, żeby opowiedziała o swoich uczuciach podczas choroby Zuzi. W końcu przyznała, że była tak przerażona utratą Zuzi, że przestała widzieć mnie jako osobną osobę z własnymi potrzebami. Powiedziała, że obserwowanie, jak Zuzia prawie umiera, złamało w niej coś i nie mogła znieść myśli o tym, przez co ja też przechodziłam. Tata mówił o poczuciu porażki jako ojciec, ponieważ nie mógł naprawić choroby Zuzi, ani chronić mnie przed koniecznością tak wielkiego poświęcenia. Powiedział, że udawał, że wszystko jest w porządku, ponieważ przyznanie się do prawdy oznaczałoby przyznanie, że zawiódł obie swoje córki. Zuzia zaskoczyła wszystkich, mówiąc, że używała moich poświęceń jako tarczy przed poczuciem winy ocalałego. Łatwiej było minimalizować to, co dałam, niż zmierzyć się z faktem, że żyję, ponieważ oddałam kawałki siebie. Janusz pochylił się na krześle i powiedział coś o siedzeniu z tymi uczuciami, bez próby natychmiastowego ich naprawiania. I mama zaczęła płakać mocniej, niż widziałam ją płaczącą od diagnozy Zuzi wiele lat temu. Wycierała twarz chusteczkami i próbowała mówić, ale słowa nie chciały wyjść. Po prostu rozpadła się na kawałki, mówiąc, że jest jej przykro i nie wie, jak być dobrą matką dla nas obu. Janusz poczekał, aż uspokoiła się na tyle, by mówić wyraźnie. A potem mama spojrzała prosto na mnie i powiedziała, że jest jej przykro, że przegapiła moją ceremonię dzwonu. Naprawdę przykro. Nie ten rodzaj przeprosin, który przychodzi z wymówkami. Zaczęła dodawać coś o byciu przytłoczoną imprezą Zuzi. Ale Janusz lekko podniósł rękę, a mama przerwała w połowie zdania, wzięła oddech i po prostu powtórzyła, że jest jej przykro. Kropka. Tata sięgnął i ścisnął moją dłoń, podczas gdy Zuzia wpatrywała się w swoje buty, jakby były najciekawszymi rzeczami na świecie. Po zakończeniu sesji siedziałam w samochodzie przez dwadzieścia minut, przetwarzając wszystko. A potem napisałam es em es-a do pani Anieli o pomyśle, który formował się w mojej głowie. Chciałam mieć własną ceremonię dzwonu, powtórkę z ludźmi, którzy faktycznie byli przy mnie podczas leczenia. Pani Aniela natychmiast odpisała emotikonami serduszek i powiedziała, że pomoże to zorganizować. I w ciągu godziny pani Ewa z mojej grupy wsparcia też była na pokładzie. Damian odpowiedział na moją wiadomość, mówiąc, że zamieni się zmianami, żeby tam być. I do wieczora dwanaście osób z mojej grupy wsparcia potwierdziło, że przyjdą. Następnego ranka mama Zadzwoniła, pytając, czy możemy spotkać się na kawę. A kiedy spotkałyśmy się w małym miejscu niedaleko szpitala, zapytała o ceremonię powtórki, o której wspomniała pani Aniela. Powiedziałam jej, że odbędzie się w przyszłym tygodniu i patrzyłam, jak jej twarz opada, gdy nie zaprosiłam jej od razu. Zaczęła pytać, czy rodzina może przyjść, ale przerwałam jej i powiedziałam, że muszą mi pokazać, że poważnie podchodzą do zmiany. Trzy kolejne sesje terapeutyczne z Januszem. Prawdziwe, w których wszyscy uczestniczyli, a potem może zasłużą na prawo do bycia tam. Szczęka mamy zacisnęła się tak, jak robi to, gdy myśli, że ktoś jest niesprawiedliwy, ale skinęła głową i powiedziała, że będą na każdej sesji. W tym tygodniu mieliśmy pierwszą kontrolę z Januszem, a tata opowiadał o swoim dzieciństwie, o tym, jak jego własny ojciec nigdy nie okazywał emocji i nauczył go, że bycie żywicielem oznacza ciężką pracę i nie mówienie o uczuciach. Zuzia otworzyła się na temat presji, jaką czuła, by być idealną, skoro oddałam tak wiele, by mogła żyć, jak każde osiągnięcie musiało być wystarczająco duże, by uzasadnić to, co straciłam. Mama miała więcej trudności, ale w końcu przyznała, że zawsze widziała mnie jako tę silną, która poradzi sobie ze wszystkim. Więc kiedy oddawałam organy, skupiła całe swoje zmartwienie na Zuzi i założyła, że ja sobie poradzę, bo zawsze sobie radziłam. Janusz pomógł nam zobaczyć, jak te wzorce zbudowały między nami mury. I po raz pierwszy poczułam, że faktycznie rozmawiamy ze sobą, a nie obok siebie. Druga sesja była trudniejsza, ponieważ Janusz kazał nam ćwiczyć aktywne słuchanie, gdzie musieliśmy powtórzyć to, co powiedziała druga osoba, zanim odpowiedzieliśmy. Zuzia sfrustrowała się, gdy musiała naprawdę usłyszeć, jak opisuje fizyczny ból donacji, sposób, w jaki igła do szpiku kostnego czuła się jak ogień rozprzestrzeniający się po moim szkielecie, miesiące słabości po oddaniu nerki. Zwymiotowała w połowie w łazience i wróciła blada i drżąca. Trzecia sesja skupiała się na zadośćuczynieniu bez oczekiwania przebaczenia. I każde z nich musiało mi powiedzieć konkretnie, za co przeprasza i co zrobi inaczej w przyszłości. Tata obiecał widzieć mnie jako jednostkę, a nie tylko w relacji do potrzeb Zuzi. Mama powiedziała, że przestanie minimalizować moje zmagania i zacznie pojawiać się w małych chwilach, a nie tylko w tych wielkich. Zuzia przepłakała całe swoje przeprosiny za branie moich poświęceń za pewnik i obiecała uhonorować to, co dałam, będąc wdzięczną zamiast winną. Rankiem mojej ceremonii powtórki obudziłam się zdenerwowana, ale podekscytowana. A kiedy dotarłam do szpitala, pani Aniela udekorowała cały hol żółtymi wstążkami, moim ulubionym kolorem. Moja rodzina już tam była, siedząc cicho w kącie, a tata trzymał bukiet słoneczników. Mama miała torbę z prezentem, w której, jak się później dowiedziałam, znajdował się album ze zdjęciami, który zrobiła z mojej podróży przez leczenie, z notatkami od pielęgniarek i lekarzy o tym, jaka byłam odważna. Zuzia miała na sobie koszulkę z napisem „Moja siostra jest moją bohaterką”, którą specjalnie zamówiła. Kiedy nadszedł czas, podeszłam do dzwonu z panią Anielą po jednej stronie i panią Ewą po drugiej, a hol był pełen ludzi z mojej grupy wsparcia, pielęgniarek z mojego zespołu leczącego, a nawet kilku pacjentów, których poznałam podczas chemioterapii. Janusz stał z moją rodziną i widziałam, jak położył rękę na ramieniu mamy, gdy znów zaczęła płakać. Chwyciłam za linę i uderzyłam w dzwon raz, czysto i mocno, potem drugi raz, a potem trzeci raz tak mocno, że dźwięk odbił się echem w całym szpitalu. Wszyscy wybuchnęli wiwatami i oklaskami, a Zuzia nagrywała to wszystko na swoim telefonie, podczas gdy łzy spływały jej po twarzy. Pani Aniela przytuliła mnie i szepnęła, że jest ze mnie bardzo dumna, a potem wszyscy mnie przytulali i świętowali. I to było wszystko, czego chciałam za pierwszym razem. Przenieśliśmy się do domu pani Anieli na małą imprezę, którą zorganizowała. A moja rodzina nie tylko przyszła, ale została przez cały czas, pomagając podawać jedzenie i faktycznie rozmawiając z ludźmi o mojej podróży. Mama siedziała z panią Anielą przez godzinę, zadając szczegółowe pytania o moje leczenie. Jakie były najtrudniejsze dni, jak pani Aniela widziała moje zmagania, w końcu chcąc zrozumieć, co przegapiła. Tata pomógł posprzątać bez pytania i powiedział Damianowi, jak bardzo jest wdzięczny, że miałam dobrych lekarzy, którzy się mną opiekowali. Podczas imprezy Zuzia stuknęła w swój kieliszek, żeby zwrócić na siebie uwagę wszystkich, a potem ogłosiła, że używa części swoich pieniędzy odkładanych na studia, aby założyć fundację dla rodzeństwa dawców. Już złożyła dokumenty i chciała nazwać ją Fundacją Mai, skupioną na zapewnianiu wsparcia i uznania dla rodzeństwa, które oddaje organy członkom rodziny. Pracowała nad tym w tajemnicy o tygodni, badając, jakie zasoby są potrzebne i jak to zorganizować, i chciała, żebym była w zarządzie, aby pomóc kierować misją. Zaczęłam wolontariat w szpitalu w następnym miesiącu, pracując z nastolatkami przechodzącymi leczenie raka, a Damian przedstawił mnie zespołowi onkologii dziecięcej, który natychmiast dał mi pracę.
Dzieciaki nawiązały ze mną kontakt, ponieważ przeszłam przez to na tyle niedawno, że pamiętałam małe rzeczy, jak to, że smak chemii pozostaje w ustach przez wiele dni, albo jak frustrujące jest, gdy ludzie mówią, że jesteś taki silny, kiedy po prostu chcesz być normalny. Damian powiedział mi po moim pierwszym tygodniu, że mam dar sprawiania, że pacjenci czują się widziani i słyszani, a nie tylko leczeni. A szef onkologii dziecięcej zapytał, czy rozważyłabym pracę tam na część etatu, gdy będę silniejsza. Moja rodzina rozpoczęła nową tradycję comiesięcznych obiadów, podczas których siadaliśmy wokół stołu i każdy dzielił się czymś ważnym ze swojego życia, czymś, w czym potrzebowaliśmy wsparcia i czymś, za co byliśmy wdzięczni. Pierwsze kilka było niezręcznych, ale do trzeciego miesiąca stało się to naturalne. A mama faktycznie zaczęła przynosić notatnik, żeby zapisywać rzeczy, żeby nie zapomnieć o kontynuacji. Tata zaczął wysyłać mi losowe es em esy w ciągu tygodnia, po prostu sprawdzając, co u mnie lub wysyłając śmieszne memy, próbując zbudować relację, która nie opierała się tylko na rodzinnych obiadach. Zuzia dzwoniła do mnie przed każdym dużym testem lub prezentacją na studiach. Nie po radę, ale żeby po prostu usłyszeć mój głos, a ona opowiadała mi o swoich zajęciach, współlokatorce i chłopaku, którym się podkochiwała. Normalne siostrzane rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiłyśmy. Minęło sześć miesięcy, a moje ciało zaczęło dochodzić do siebie w sposób, którego lekarze się nie spodziewali. Moja waga wzrosła do czterdziestu trzech kilogramów, a moje policzki znów miały kolor. Nowy zespół medyczny w szpitalu dostosował moje leki i nagle z dwudziestu trzech tabletek dziennie zeszłam do zaledwie dwunastu. Moje ręce przestały się trząść i mogłam wchodzić po schodach bez zatrzymywania się, żeby złapać oddech. Tata zaczął pojawiać się w moim mieszkaniu w każdy wtorek z wydrukami o programach rehabilitacji zawodowej. Rozkładał je na moim kuchennym stole i przeglądaliśmy każdy z nich, a on robił notatki o terminach i wymaganiach. Znalazł programy, które pozwalały mi brać zajęcia online we własnym tempie i ani razu nie wspomniał, jak Zuzia radzi sobie na studiach, ani nie porównywał naszych ścieżek edukacyjnych. Jeden program oferował certyfikację z kodowania medycznego, a tata pomógł mi wypełnić każdy formularz, a nawet zawiózł mnie na spotkanie oceniające. W noc przed pierwszym dniem Zuzi na uczelni zadzwoniła do mnie o drugiej w nocy płacząc. Podziękowała mi za wszystko, co jej dałam i obiecała, że zostanie takim lekarzem, który widzi całą rodzinę, a nie tylko chore dziecko. Oboje płakaliśmy przez telefon przez godzinę, a ona powiedziała mi, że czytała o rodzeństwie dawców i w końcu zrozumiała, przez co przeszłam. Mama zaczęła wysyłać mi artykuły o traumie medycznej w rodzinach co kilka dni. Potem zapisała się na własną terapię ze specjalistą, który pracował z rodzicami chorych dzieci. Jej e-maile stawały się dłuższe i bardziej szczere, a pewnego dnia napisała mi przeprosiny bez żadnych ale ani wymówek. Przyznała, że tak bardzo bała się utraty Zuzi, że zapomniała zobaczyć, co traci ze mną. Pani Aniela zadzwoniła do mnie pewnego popołudnia z wiadomością, że została awansowana na kierownika edukacji pielęgniarskiej. Chciała, żebym porozmawiała z nowymi pielęgniarkami o dynamice rodzinnej i o tym, jak wspierać rodzeństwo, które oddaje organy. Zgodziłam się natychmiast i spędziłam tygodnie, przygotowując prezentację ze zdjęciami i dokumentacją medyczną. Za pierwszym razem, gdy przemawiałam do sali pełnej studentów pielęgniarstwa, wszyscy robili notatki i zadawali pytania o rzeczy, o których nigdy nie myślałam, że kogokolwiek obchodzą. Administracja szpitala skontaktowała się ze mną trzy miesiące później w sprawie stworzenia nowych protokołów dla rodzeństwa dawców. Przejrzeli mój przypadek i zdali sobie sprawę, że nie ma systemu wsparcia dla dzieci takich jak ja. Komitet spotykał się co tydzień i opracowaliśmy wymagania dotyczące ocen psychologicznych i poradnictwa dla rodzeństwa dawców. Chcieli nazwać to protokołem Mai i rozpłakałam się tam, w sali konferencyjnej. Program wymagałby od szpitali zapewnienia wsparcia zdrowia psychicznego i ceremonii uznania dla rodzeństwa dawców. Nadeszło święto dziękczynienia i po raz pierwszy moja rodzina zaplanowała całe menu wokół moich ograniczeń dietetycznych. Mama zadzwoniła do mnie dwa tygodnie wcześniej, żeby dostać listę potraw, które mogę jeść bez problemów. Zuzia spędziła godziny szukając przepisów i testując dania, które pasowałyby do mojego uszkodzonego układu trawiennego. Zrobiła trzy różne rodzaje nadzienia, aż znalazła takie ze składnikami, które mogłam zjeść. Tata grillował dla mnie zwykłego kurczaka, podczas gdy wszyscy inni jedli indyka. Ustawili całą sekcję bezpiecznego jedzenia na blacie z etykietami, żebym wiedziała dokładnie, co mogę jeść. Nikt nie komentował moich specjalnych potrzeb ani nie zachowywał się, jakby to było obciążenie. Wszyscy usiedliśmy przy stole z panią Anielą, Damianem i panią Ewą, którzy dołączyli do nas jako moja wybrana rodzina. Mama zaprosiła ich bez mojej prośby i przygotowała dla nich miejsca, jakby zawsze tam należeli. Zuzia ciągle sprawdzała, czy czegoś nie potrzebuje, a tata faktycznie wyłączył mecz piłki nożnej, żebyśmy wszyscy mogli porozmawiać. Pani Aniela opowiadała historię o mojej sile podczas leczenia, których moi rodzice nigdy nie słyszeli. Damian wyjaśnił, jak moja praca wolontariacka zmienia sposób, w jaki młodzi lekarze myślą o rodzinach pacjentów. Pani Ewa podzieliła się tym, jak moja historia zainspirowała innych ocalałych w naszej grupie wsparcia do ustalenia granic z własnymi rodzinami. Mama robiła notatki, gdy pani Aniela mówiła i zadawała prawdziwe pytania o to, przez co przeszłam. Tata wzruszył się, gdy Damian opisał, jak znalazł mnie zemdloną w moim mieszkaniu i jak bardzo się bał. Zuzia trzymała mnie za rękę pod stołem, gdy pani Ewa mówiła o izolacji rodzeństwa dawców. Po obiedzie graliśmy w gry planszowe i nikt nie wspomniał o studiach, ocenach ani osiągnięciach. Po prostu istnieliśmy razem jako rodzina, w której każdy się liczył. Patrząc wokół tego stołu na moją biologiczną rodzinę, w końcu widzącą mnie i moją wybraną rodzinę, która zawsze mnie widziała, zrozumiałam coś ważnego. Nie byłam już tylko częściami zamiennymi ani chorą dziewczyną, która przeżyła raka. Byłam ceniona za to, kim jestem. Poza tym, co moje ciało mogło dać. Moje historie miały znaczenie. Mój ból miał znaczenie i mój powrót do zdrowia miał znaczenie. Pusta przestrzeń, która kiedyś bolała w mojej piersi, gdy widziałam inne rodziny razem, w końcu zaczęła się wypełniać. To było to, czego pragnęłam przez cały czas i dopiero utrata wszystkiego pozwoliła mi to w końcu zdobyć. Dziękuję za wspólną podróż przez to wszystko. Dzielenie się tymi chwilami było naprawdę interesujące. Do zobaczenia następnym razem. Subskrybuj, aby uzyskać więcej podobnych treści.